Witam, jest godzina 7, nie ma siódmej, 6:30. Jest 6:30 i idę po uchwyt na łepetynę. Bo został w bizonku. Ech, nie zamarzła woda. O, to luks. Myślałem, że zamarznie, ale nie było tak strasznie dzisiaj w nocy. Nie, -2, -3. Tak, tutaj został uchwyt. Tutaj. Dobra. Kurwa! Połam. Drugi uchwyt, kurwa. Dobra, wsadzam telefon, już nie chce mi się rozłączać. O. Jest, jest, jest. Nakładam na łeb. Za bogato. Kurwi synu ty. Kapturów ponaciągał 10. Nagrywa się? Nagrywa. Coś tam się nagrywa. Dobra. Idziemy robić obrządki do cielunów. To chcieliście, żeby były codzienne obowiązki, że idziemy, a woda pewnie tu zamarzła. 100%. Siema. Siema, Eniu.
To. Siema. Nie. U was woda nie zamarzła. Z góry się tylko zrobiła warstewka. Dobrze, myjkę wczoraj schowałem. Dobra, idę wody nabrać. Tylko gdzie to wody nabrać? <laughs> Muszę iść do domu wody nabrać. Dobra, grzałki już wsadzone. Zaraz idziemy po śrutę im dać. Siano mają na eleganckości. I ty można z garści dać sianka. Proszę. Co ty tego kolczyka tak przykręcił? Trzeba zakolczykować. Idę po śrutę. Dobra, trzeba iść po śrutę. To już chyba wypiły. Ty swoje wypił.
Dobra, idę po śrutę, to będę do jutra stał. Dwa wiaderka. Takich dziennie 6 wiaderek jedzą. Nie wiem, ile to jest w wiaderku. 10 kilo. Nie wiem. 6 wiaderek takich zjadają. One by jadły w opór, ale nie chcę, żeby, wiecie, co za dużo, to i świnia nie zje, kurwa. Ale zimno, kurwa mać. A gdyby tak nie umiała. Tak. A wczoraj już widzicie, nie wiem, czy nagrałem. Jeszcze tamto wyjebałem. Tu jeszcze raz zmietłem. I wiesz, no tak, no. O, sorry. Zaraz idę kawkę pić, kurwa, bo... A gdyby tak, dzisiaj niedziela, kurwa, co to robić? Nigdzie nie można pojechać, bo <laughs> znaczy nie można, no można, ale trochę strach. Kondonawirus panuje. I Lipton. Tak, gość wczoraj za bizonem dzwonił. Mówił, że też boi się jeździć gdzieś. Wiecie. Teraz taki trudny czas nastał, wiesz. Że ciężko jest coś sprzedać w ogóle, bo ludzie się boją gdziekolwiek wyjeżdżać. Nie wiem. Ale zobaczymy. Do żniw sprzedam. A gdyby tak mnie wolała. Macie pany szrutę. O. O.
Karny mam jeszcze sianka trochę. Cyk. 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 Jedźcie. Moi drodzy, jedźcie. Jedźcie. Wiaderko do zabrania. Tu macie wodę, to sobie pij, to wodę, tu macie sian. A, śruty im dać. Łopateczkę. Nie przydobrzyć. O, pik. No co no. Do domu. Tyle moich obrządków. Tak trochę wolniej to zrobiłem, bo czekałem, aż cielaki wypiją ten mleko, a za ten czas chodziłem po śrutę. Może być ładna pogoda dzisiaj, ale nie wiem. Ale co z tego, jak dzisiaj niedziela. Co ja będę robił dzisiaj cały dzień? Idę jeszcze, poglądam coś może sobie. Zaplanuję coś na jutro. Co ja mogę zaplanować? A gdyby tak. No już na następny rok trzeba talerze zmieniać, pany. Już swoje wyrobiły. Albo sprzedać tą talerzówkę i siewnikiem kupić coś innego. Tylko co? Nic bardzo lepszego nie kupisz. A co ja mogę? To i tak przymrozki. Do środy niby przymrozki, to i tak opryskiwać nie będę. Czy tam pryskać, czy coś innego robić. Także lipa. No co, no do domu. Do domu. O kurwa, wywal się. Dobra, do domu. Nara.